Bez Jandy i bez Szczepkowskiej. Ale kido! Polityka to taki serial telewizyjny, w którym główne role grają naturszczycy. Niestety, rzadko który z nich ma dar Himilsbacha. Przeważnie są to nudziarze, ignoranci i kabotyni, którzy startując w castingu na przykład e, do filmu Daleko od szosy, nie byliby w stanie zagrać przekonująco nawet szosy. Oczywiście co jakiś czas w polityce na epizody łapią się prawdziwi aktorzy, profesjonaliści. Janda, Szczepkowska, Olbrychski, Seweryn, ale po ich występie robi się jeszcze smutniej. Nie ma bowiem nic smutniejszego niż aktor usiłujący wypowiadać się własnym tekstem na temat sprawy, na której się po prostu nie zna. Jeszcze gorzej, gdy postanawia wcielić się w rolę recenzenta, moralizatora albo kaznodziei. Oczywiście istnieją również podobieństwa obu sfer. Wśród polityków też jest podział na aktorów pierwszoplanowych, aktorów drugiego planu, a także statystów, którzy nie istnieją bez przekazu dnia, które szefostwo wyświetla im w komórkach. Inni muszą zadawalać się byciem gwiazdą jednego sezonu, a bywało już, że tylko jednej serii. Któż dziś pamięta postacie ściągające maksymalną oglądalność, jak Anastazja P., która u początku lat dziewięćdziesiątych krążąc po Sejmie chełpiła się tak cennymi zdobyczami jak Stefan Niesiołowski, Leszek Miller czy Aleksander Kwaśniewski. Albo nieco później agent Tomek, który podczas swych brawurowych akcji omal nie zapuszkował Olka czy Leppera. Niestety tylko omal. Czasem bohater drugoplanowy ma swoje pięć minut, gdy akurat wypadnie z roli. Na przykład marszałek Zych, który z mównicy sejmowej oświadczył: staje mi, czy ze wszech miar ceniony Jan Maria Rokita, którego najbardziej zapamiętanym bonmotem pozostaje rzucone w samolocie: ratunku, biją mnie Niemcy! Podstawową różnicą między serialem telewizyjnym a e, realną polityką jest niejasność gatunkowa. Śledząc politykę, nigdy nie wiesz do końca, czy oglądasz tragedię, komedię czy farsę. Za to e, na przykład w serialu Kiepscy masz pewność, że aktor Grabowski nie wyrecytuje nagle monologu Hamleta, chociaż prywatnie umie. A Hannibal Lecter podczas przyjęcia nie wyzna gościom, wołając: nie jestem kanibalem, jecie autentyczną jagnięcinę. I nie wskoczy na stół i nie odtańczy kankana, jak nie przymierzając nasz poseł Gabriel Janowski.
Jest jeszcze jedna cecha wspólna dla obu dziedzin. Niestety, zapominalność. Odcinki ogląda cała Polska, czasem cały świat, a po latach, jeśli nawet kołace się gdzieś jakiś tytuł, to kto powie, co było w odcinku, kto w nim grał i jak to się wszystko skończyło. Podobnie zresztą bywa w polityce, bo kto pamięta głównych rozgrywających pierwszej dekady Geremka, Kuronia, Mazowieckiego, Oleksego, Moczulskiego, Suchocką. Byli, ale się zmyli. Ostał się tylko Lech Wałęsa i duch Michnika, niczym w serialu Randall i duch Hopkirka. Swoją drogą korciłoby mnie nieraz, by za pomocą sztucznej inteligencji nakręcić powtórki kilku ulubionych seriali, wykorzystując do głównych ról yy, żyjące lub nieżyjące postacie z polskiej polityki. Jak to zrobić? Na przykład weźmy Ptaki ciernistych krzewów. Czy mogłoby być coś piękniejszego niż obsadzić w roli księdza Ralpha de Bricassart zamiast Chamberlaina Szymona Hołownię? I wzruszyłby, i rozśmieszył, a przeszkolenie duchowne ma jak mało kto. Chociaż może sztuka, szkoda go na tę rolę. Ogromnym wzięciem y, cieszył się u nas inny serial lat dziewięćdziesiątych, Niewolnica Izaura. A gdyby powtórzyć sukces? Plantacja Polonia, zarządzana przez złego Deoncja, po którym szwenda się, wykorzystywana dla najczarniejszych posług niewolnica Hołownia. Wałęsa się aż do dnia, w którym odmawia uczestnictwa w zamachu stanu. No, poszukajmy jednak prostszych pomysłów. Gdyby wznowić Kojaka, Józef Oleksy nie musiałby się nawet charakteryzować. A Colombo? Moim zdaniem idealny w jego roli byłby Jarosław Kaczyński. Bystrość, przewrotność i niewymuszona elegancja. Wprawdzie oryginalny Colombo ma żonę, ale dla widza jest ona jedynie bytem wirtualnym. Jeśli idzie o serial Ja Klaudiusz, to tam jest wręcz stworzona tytułowa rola dla Michnika. Jąkałby się dwa razy lepiej od Staszka Brejdyganta. Pytanie tylko, kogo należałoby ustawić w roli babci Liwii? Ursulę von der Leyen czy Angelę Merkel? Co do kariery Nikodema Dyzmy, chyba najlepszego P R owskiego serialu, jaki znam, w moim prywatnym castingu na obsadę głównej roli bezkonkurencyjnie ląduje Lech Wałęsa. Inni chętni, Palikot, Lepper czy Radek Sikorski, odpadają w przedbiegach. Zresztą kariery na miarę swego ego nie zrobił żaden z nich. Zbyteczny też byłby casting do Czterech Pancernych. Jest przecież sprawdzona załoga, która w każdej chwili może wyruszyć na Berlin. Olgierd, Włodek Czarzasty, Janek, Robert Biedroń, Grigori, Krzysztof Śmiszek, Gustlik, Adrian Zandberg, no i jako Marusia posłanka Żukowska. Ponieważ jednak żaden pies nie kwapiłby się do roli Szalika, proponuję, żeby go zagrał jakiś prosiaczek. Ze stawką większą niż życie kłopoty byłyby jedynie pozorne. No bo kto może zagrać kapitana Klossa? Moim zdaniem najlepiej ktoś rodem z Trójmiasta, ktoś, kto ma papiery Polaka, służy Niemcom i de facto pracuje dla ruskich. I w dodatku popiera go połowa Polaków. Nasz człowiek w Abwehrze, czy raczej Abwehra w naszym człowieku. Nie sposób również odmówić sobie marzeń o ponownej ekranizacji e, trzech znakomitych e, filmów, choćby ze względu na ogromne możliwości obsadowe. A więc Niemowlę na manewrach w roli tytułowej Władysław Kosiniak-Kamysz, Panna z mokrą głową, coś dla ministry Nowackiej, czy też brawurowy mąż swojej żony w reżyserii Stanisława Barei, rola główna Radosław Sikorski. A propos seriali, chyba taką wielką porażką w P R L-u był serial Życie na gorąco, który miał być początkowo jakby kontynuacją Stawki większej niż życie. Nawet myślano, że główną rolę zagra Mikulski. Później pomysł był coraz bardziej modyfikowany, a scenarzystom coraz bardziej przyglądały się organy. W końcu wyszło coś ni pies, ni wydra, a na kształt świdra i raczej serial ten nie przeszedł do duszy naszych, tylko raczej do naszych żartów. Życie na gorąco. Wymyśliła T V P ofertę nęcącą. Chce wznowienia serialu Życie na gorąco, w którym pan Maj, redaktor od świetnych pomysłów, ściga różnych zbrodniarzy i neonazistów, złodziei artefaktów, cokolwiek to znaczy, przy okazji wojennych, wstrętnych podżegaczy.
Aktorów na castingu stawiła się zgraja. To też każdy odcinek ma swojego Maja, których to, o czym nie wie większość społeczeństwa, łączy wierność do służby, służby bezpieczeństwa. No cóż, aktor być może sługą wielu panów. Taka jest prawda czasu i prawda ekranu. Mam do was serdeczny apel, kochani. Dać łapkę to jedno, polecić znajomym to drugie, subskrybować to trzecie. No i oczywiście w ekstremalnych sytuacjach można wesprzeć autora kawą. Jeśli go naprawdę lubicie, słodko. Jeżeli nie bardzo, przyjmę gorzką. A teraz, kochani, kochani, Hejt Park. W poprzednim odcinku strachy pani Szczepkowskiej zainteresowały was w podobnym stopniu jak przed rokiem lęki pani Jandy, stąd mnóstwo wypowiedzi, przy czym wszystko kręci się wokół Marszu Niepodległości. Sporo również waszych uwag dotyczyło przefarbowanej komuny i ludzi w nią umoczonych. Chociaż tytuł Genseka dla Tuska to chyba przesada. Podobnie nie odważę się tytułować Czarzastego feldmarszałkiem. Hanna ponuro parodiuje Szczepkowską. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skończyła się w Polsce demokracja. Temat kontynuuje Marek. To, że pani Szczepkowska pomyliła się co do końca komunizmu w Polsce, to drobiazg, zważywszy, że ona sama mentalnie tkwi wciąż w P R L u. Podobnie jak większość środowiska dawnych i obecnych artystów. Zenek. Przekonałem się na własnej rodzinie, że ci, co byli wielkimi solidarnościowcami, teraz promują i głosują na postkomunę. Tą starą i niestety również tą najnowszą. No cóż, panie Zenku, współczuję. Pan Andrzej chyba nie zrozumiał moich słów o Łysiaku. Wymieniając go obok Tokarczuk, zestawiłem wielkość rzeczywistą z urojoną. Natomiast zgoda, e, panie Andrzeju, z uwagą, że Order Orła Białego Waldek powinien otrzymać już za kadencji pana Glińskiego. A Maria zauważa. Rodzice Szczepkowskiej w grobie się przewracają. Pani Joanna nie dostała Oscara, więc walczy o uśmiech premiera. Współczuję, ale może, pisze dalej, przyjdzie olśnienie i nawrócenie. Oby. Antonówka krótko. Czort wie, czego ci artyści właściwie chcą, bo lustracji nie chcieli.
No i to mają wspólnego z sędziami. Pisze pani Dorota P. A może do Joasia S., której znowu emocje wyłączyły myślenie, powinna pojechać do Pułtuska. Tam się dać, dać ponieść emocjom z jakimś prawiczkiem i mówić potem jak gospodarz anioł z Alternatyw cztery. Myśmy w Pułtusku nie takie numery robili. Koza. To naprawdę zadziwiające, że są osoby mające pre- pretensje do prezydenta, że ten wypełnia swoje obowiązki. Pocieszę panią, gdyby nie wypełniał, też by mieli. Izabela wzdycha. Smutne, że aktorzy, niegdyś cenieni za dokonania i talent, cieszący się uznaniem i sympatią widzów, tak się autodegenerują. Fakt. Wisiałam, widziałam na marszu uczestniczkę jedną pod gazem, może zbyt ciepło wyrażającą swoje uczucia do rządzących, czy grupki kibiców, którzy nie gryźli się w język. Ale w morzu tysięcy przewidywalnych, tak jak ja przeciętniaków, to była tylko kropelka. Dzieciaczki machające z wózków biało-czerwoną flagą, grupy młodzieży, całe rodziny, seniorzy, nawet labrador z przypiętym do obroży pięknie wyprasowanym kotylionem. Pani Joanno, w przyszłym roku proszę do nas dołączyć, a, sami, a sama pani się przekona, jaka jest prawda. Mi oj. Chętnie opowiem pani Szczepkowskiej o cichym i pełnym miłości języku, którym posługiwali się kodziarze codziennie maszerujący pod T V P. Również o mailach i telefonach przepełnionych agresją i życzeniami śmierci. Że też nikt tych ludzi po sądach nie ciągał, jak pan Owsiak tę nieszczęsną kobietę. O innych formach osobiście doświadczonej agresji już nie wspomnę. O, ja głupia. Przecież to był wyraz czystej miłości. A na Marszu Niepodległości byłam. Trochę krzykaczy się pojawiło, jak na każdym dużym marszu. Ale jednak przeważały rodziny, grupy znajomych, trochę wspólnot religijnych. Wszyscy idący spokojnie. Warto więc patrzeć szerzej, wrażliwiej, nie wyłącznie na swoim punkcie, państwo artyści. W ogólny klimat wpisuje się wiersz pana Leszka, wyjątkowo poważny. Podziękujmy dziś za to wojsku, bo bez niego byłoby już po nas, że mówimy ciągle po polsku, że jest flaga biało-czerwona, że jest kraj od gór aż po morze, choć znaczony niejednym grobem, że nie lotem nie stał się orzeł i że wrona go żadna nie dziobie. Że jest prawda i racja stanu w naszych sercach, co nieraz też płaczą, że nie poszło nic według planu podłym zdrajcom ani krętaczom. Więcej wiary. Nadzieja jest w nas, tu nad Wisłą jest nasza stolica. Nic nie zdarza się drugi raz. Nie zwycięży więc Targowica. Dziękuję panie Leszku i wam wszystkim, kochani, serdecznie dziękuję. Nic dwa razy się nie zdarza, ale moje felietony co drugi dzień.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.